Moje mordeczki, ja jestem Skrab_King, a to jest odcinek, w sensie wyniki konkursu na 100 zł PaySafeCard. Tutaj mam przygotowane już koło fortuny. Koło fortuny mówi nam od 1 do 8, czyli pod filmem jest 87 subów, 87 komentarzy do tej pory. Wylosujemy którą dziesiątkę, a potem wylosujemy z tej dziesiątki jeden komentarz, no bo nie mogę znaleźć nie mogę wymyślić innego sposobu, jak to uczciwie zalosować. A więc losujemy. Wypada nam czwórka. Sobie zapiszę. Wypada nam czwórka i widzimy się, jak zrobię kolejne koło fortuny. Dobra, jesteśmy już z powrotem, już mamy od 1 do 10, a więc będziemy losowali czwartą dziesiątkę i teraz liczbę w czwartej dziesiątce, a więc start. Jest to numerek 5, a więc 40, 45, a więc to będzie, tu wyskoczyło, to będzie 45 komentarz, a więc przechodzimy na YouTube'a i liczymy 45 komentarzy.
Tak, i w tym momencie jestem dzbanem, bo nie nagrał mi się głos, a nie chce mi się tego liczyć od nowa. A więc policzyłem wszystkie 45 komentarzy i 45 komentarzem ukazał się komentarz niejakiego Szczota Gówna, tutaj się wyświetla na ekranie jego nick i proszę tą osobę, aby pod tym filmem napisała komentarz, że w sensie zgłasza się pod odbiór tego i uzgodnimy wszystko odnośnie z wysyłką. A teraz nie wiem, czym wam zapędzić czas, bo musimy czekać, aż moja ręka, w sensie palec zejdzie na sam dół tej listy. W sumie mógłbym to przyspieszyć, no ale już dobra tam, niech idzie. Nie ma co, już mi się nie chce tego potem sklejać. Tutaj napisałem mu, że gratuluję wygranej i żeby właśnie do mnie napisał jak najszybciej. W sensie w komentarzu pod filmem od razu najlepiej, jakby ten film wyszedł. No i co, myślę, że to by było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji oraz łapce w górze. No i co, trzymajcie się. Cześć, cześć!